Jak w kilku zdaniach podsumowałby Pan, czym jest family office?
No, Family Office jest to organizacja, która ma się dopasować do potrzeb rodziny. Jeżeli mówimy o single family office, to ona się dopasowuje do pojedynczej rodziny i odpowiada na wszystkie wyzwania, które ta rodzina stawia. Jeżeli mówimy o profesjonalnym family office, czyli profesjonalistach, którzy zawodowo się tym zajmują, jest to podmiot, który ma, powinien być uczciwy, skuteczny i zaangażowany, tak żeby odpowiadać na wszystkie wyzwania, które dana rodzina przed nim postawi.
Z jakich zagranicznych doświadczeń czerpie e, CERES Family Office?
No na szczęście uczymy się, albo uczymy się z tego, co podmioty zagraniczne już od ponad kilkuset lat wdrażały. Jesteśmy w tym dobrym momencie, że siedemdziesiąt procent polskich przedsiębiorstw będzie zmieniało własność w najbliższym czasie. Będzie to albo przejście na nowe pokolenie, albo sprzedaż biznesu. Każdym klientom mówimy, że jeżeli masz ekspozycję na polskim rynku, czyli masz w Polsce przedsiębiorstwo, to powinieneś szukać i dywersyfikować swoje rozwiązania o zagraniczne rynki. Tutaj korzystamy z zagranicznych partnerów biznesowych w postaci T F I lub zagranicznych dostawców na przykład usług prawnych.
A jaki jest Wasz klient? Jakie ma potrzeby?
Praktycznie każdy klient to inna potrzeba. My w sumie pracujemy z ośmiuset klientami, z czego pod usługę Family Office nawiązaliśmy współpracę z czterdziestoma klientami. Ja to mogę tak podzielić w zależności, kiedy te biznesy były budowane. Klienci, którzy zaczynali w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, czyli to jest to pokolenie, które teraz już przekazało albo przekazało biznes, im zależy na stabilności, bo biznes już jest zbudowany. Klienci, którzy budowali swoje biznesy w dwutysięcznych latach, jak to nazywam klientami internetowymi, a, czyli to nowe pokolenie naszych najsilniejszych przedsiębiorców, im zależy na rozwoju i na przejęciu, e, na przykład na budowaniu swojego biznesu przez przejęcie e, z innych podmiotów, a to nowe pokolenie, które objęło, mm, ono podejmuje większe ryzyko i u nich musimy dbać o tym, żeby zwracali uwagę na ryzyko i na wszystkie sprawy compliance'owe, więc praktycznie każda rodzina to inne wyzwanie, które przed nami stoi i do tego staramy się dopasować.